To Muzeum Misyjne powstało dwunastego stycznia dwa tysiące czwartego roku. Ceremonii otwarcia dokonał ksiądz biskup Stefan Cichy. Muzeum Misyjne powstało dzięki memu bratu, księdzu Andrzejowi Halembie, który przebywał ponad jedenaście lat w Zambii, Afryce. Ponieważ lubiał zbierać różne eksponaty, interesował się tym, zresztą pisał też na ten temat pracę naukową, w związku z czym zbiory były coraz to większe, trzeba było je gdzieś umieścić. W podziemiach naszego kościoła kiedyś znajdowała się sala teatralna, a ponieważ w czasokresie późniejszym uległa ona dewastacji, ząb czasu, wyremontowaliśmy to pomieszczenie przy pomocy parafian i nadarzyła się ta wspaniała okazja, aby zagospodarować to pomieszczenie oratorium świętego Wojciecha na muzeum. Do dzisiaj przybywa tam bardzo wiele osób, wycieczki szkolne, dzieci, młodzieży, dorosłych. To są naprawdę bardzo duże liczby, około czterdziestu tysięcy już było zwiedzających.
Muzeum to ma właśnie do spełnienia pewną misję. Misję przekazania kultury, tradycji tych wszystkich narodów, ludzi mieszkających na różnych kontynentach naszego globu. Misjonarze oraz ksiądz Andrzej Halemba przez lata gromadzili różne pamiątki. W naszym muzeum mamy eksponaty z Afryki, z Ameryki Południowej oraz z Oceanii. Większą część właśnie tych eksponatów pochodzi z Afryki. Afrykańczycy wierzą, że człowiek nie pochodzi znikąd. Człowiek to przede wszystkim przodkowie, to kultura, tradycja. Tę prawdę życiową przedstawia rzeźba, którą mamy tutaj w naszym muzeum, nazywa się Drzewo Życia. Życie w Afryce jest bardzo trudne.
I pomimo tych wszystkich trudności widzimy ból na twarzach właśnie tych Afrykańczyków. I mimo tego bólu, mimo cierpienia, to drzewo pnie się. Dlaczego? Dlatego, że przodkowie i tradycja są tak ważne w ich życiu. Afrykańczycy wierzą również, że we wszystkim, co ich otacza, zamieszkują duchy, duchy przodków. I dlatego kultura ich tak mocno jest związana z religią, z religią ich przodków. Duchy opiekują się ich życiem, opiekują się urodzajem, opiekują się, dbają o to, żeby Afrykańczycy mogli w tych trudnych warunkach żyć. Ksiądz Andrzej przywiózł nam tutaj przepiękne eksponaty. Mamy na przykład taką przepiękną skórę pytona. Pyton, wiemy, jest dusicielem. On potrafi całą antylopę połknąć za jednym zamachem. Mamy tutaj nogi słonia. Mamy tutaj również przepiękne zbiory z kamienia mydlanego, z którego powstają nie tylko misy, ale również i wazony, dzbany do użytku codziennego. Malowane są one również farbami naturalnymi i później można je używać w codziennym gospodarstwie. Cóż więcej, Afrykańczycy uwielbiają muzykę, taniec i śpiew, a do tego potrzebne im są przecież instrumenty. Dlatego mamy tutaj przepiękny zbiór bębnów afrykańskich, kołatek, grzechotek i różnych innych instrumentów, które nigdzie indziej Państwo nie zobaczą, jak tylko właśnie w naszym muzeum. Można opowiadać godzinami, bo zostały przecież jeszcze eksponaty z Afryki, z Oceanii. Mamy przepiękny tutaj zwierzyniec i dlatego, żeby to wszystko zobaczyć i opowiedzieć, można tutaj spędzić naprawdę miło kilka godzin.
W związku z czym bardzo serdecznie polecam to nasze Muzeum Misyjne, aby też, jeżeli Państwo nie byliście, mogliście dołączyć do tych ludzi szczęśliwych, którzy mogli zobaczyć tutaj na naszej ziemi śląskiej to piękne Muzeum Misyjne.
Dlatego bardzo serdecznie Państwa zapraszam do Brzęczkowic, do Kościoła Matki Boskiej Bolesnej, do Oratorium Świętego Wojciecha, do Muzeum Misyjnego księdza kardynała Augusta Hlonda.